Czy to miejsce jest wolne?
Tak, wolne.
Ale od chwili, w której usiądzie pani na nim, już nigdy wolnym nie będzie.
Dlaczego?
Bo zimne drewno tej ławki zawsze tęsknić już będzie za ciepłem pani dotknięcia.
Dziękuję.
Usiadłaś?
No przecież widzisz, że siedzi.
I ty w to wierzysz? Wierzysz, że sen Petrarki trwa tuż obok nas namacalnym konkretem laury, którą dla koloru włosów Tycjanną nazwałbym raczej? Ja nie uwierzę, zanim nie dotknę.
Ach, nie, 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 proszę nie obawiać się. Dłoń przyjaciela spoczęła na torebce pani nie po to, by nią zawładnąć. On, nie śmiąc musnąć pani ramienia, dotknął był jej torebki po to, by się umocnić w przekonaniu, iż go omam nie mami, że pani istnieje.
Z jakiej to sfery nieba, z czyjej myśli tak doskonały wzór natura wzięła do tej cudownej twarzy, w której błysły najwyższe cechy nieziemskiego dzieła.
A mnie mąż leje. Witam.
Jak często?
Sporadycznie. Może panowie nie wierzą?
Nie, nie to, że nie wierzymy, ale trudno nam po prostu zrozumieć bezkompromisowe stanowisko małżonka pani, wczuć się, że tak powiem, w jego bezlitosne pociągnięcia.
Nie chciałabym być gołosłowną. Mam liczne tego dowody, rozsiane po całym biednym ciele moim. Niestety nasza krótka znajomość ogranicza rzecz prosta szerszą motywację rzeczową. Ale od tutaj choćby zaczyna mi się taka pręga jakby.
I kędyż ona przebiega?
Dalej biegnie ona ku górze, po tamtej stronie, już ukryta pod konfekcją.
No, chyba.
Żadnej ohydy tam nie ma, zapewniam pana.
Ależ, ależ ja, ja, ja miałem na myśli samą pręgę jako taką, a broń Boże okolice, po których przebiega. I, i czymże uzyskał ją ten, wybaczy pani, okrutnik?
Lufą, za przeproszeniem.
Strzelby?
No pewno, że nie armaty.
Ach, to myśliwy.
Nie. Kustosz muzeum.
No, jeżeli już mielibyśmy się doszukiwać jakichś jaśniejszych stron jego mrocznego charakteru, to niewątpliwie do nich musielibyśmy zaliczyć fakt, że on li tylko plazuje lufą, a nie na przykład strzela.
Strzelać z muszkietu? Ostatnio lał mnie był bowiem muszkietem.
Wpuściła pani widmo okrutnego muszkietera w ten idyliczny nastrój, który panował tu jeszcze przed chwilą i teraz już ani mi te bzy pachną, ani słowik kląska, ani łabędzie się karmią.
Kiedy poznamy się nieco bliżej i nie będąc już tak skrępowaną, pokażę panom cały bezmiar wandalizmu, jakiego dopuszczał się na biednym ciele ten Wizygota. Ogarnie panów prawdziwa żądza, między innymi zemsty. Ale najpierw wyjedźmy dokądś z tego miasta. Oddalmy się od tego bezwzględnego historyka sztuki. Czy nie znacie, panowie, jakiejś cichej miejscowości nadmorskiej, gdzie można by prawdziwie wypocząć?
O, znamy kilka takich miejscowości, ponieważ sami pragnęliśmy wypocząć nad morzem. Takie choćby Piaściki morskie. Osada rybacka nad otwartym morzem. Rybak tam prosty, z twarzą wichrami chłostaną, w oczy patrzy szczerze, a od silnika bierze niedrogo. A już jeżeli przyjedzie się z własną słomą, no to wypadną dosłownie grosze.
Jedźmy.
A, albo takie ujścisko Rzepisze. Na bezkresnej plaży opalanie, taplanie, paplanie. Czasem Szwedzi lądują, ale rozejrzą się jeno i natychmiast odpływają.
Jedźmy.
A albo Krakówek bursztynowy. Z baszty Bolesława Krzywoustego widać jak na dłoni ryneczek renesansowy w Ujsteczku, a przez dobrą lornetkę solarium damskie imienia Kraniakówny Stanisławy.
Jedźmy.
Albo właśnie takie ujsteczko. Miejscowość wprawdzie brudna i zapuszczona, ale za to w miejscowym G S-ie wyczerpane egzemplarze biblioteki klasyków filozofii.
Jedźmy. Jedźmy tam wszędzie po trochu, ale najpierw chodźmy stąd.
A dokąd?
No do mnie. Do domu.
O tej, o tej porze?
A małżonek?
O właśnie ze względu na niego przede wszystkim. Chciałabym bowiem wziąć z domu parę drobiazgów, a kiedy on to zobaczy, zbić mnie chcieć gotów i wtedy panowie, jako dżentelmeni, osłonią